Kolejny granat na knuta. Co zraszowali? Rampę?
Rampę.
Jeden śmieć outside.
A, rampę.
Ale mi wykurwił. Outside jeden cofa do tego. Cofa i będzie szedł rampę najprawdopodobniej. Albo oni będą rotować w sumie możliwe. Bo nikt nas nie zna.
Bomby mamy.
Idź heaven.
Ohio Sigmiczka, boost me here.
Idź ktoś heaven, kurwa, bo oni mogą zrotować.
No ale jak mam ten, jak mamy pakę?
A, macie pakę, nie zauważyłem, kurwa, sorry. No teraz dopiero macie pakę. On ktoś zebrał. Paka w lobby. O kurwa! <laughs> Ale ładny noscope.
O kurwa, lagi.
Bomba w lobby, nie? Ziomek sobie biega na wpół. A. Oha, jest Sigmiczka.
Ty kurwa psie.
Ogo.